Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj po raz kolejny widzimy się w GeoGuessrze na mapie Polski, którą będziemy oczywiście speedrunować. Eee, zobaczymy, jak wyjdzie to dzisiaj. Mam nadzieję, że nieco lepiej niż ostatnimi próbami, bo jak wiecie, jeżeli ktoś ogląda, to ostatnio mi za dobrze nie idzie w próbach, bo albo jest słaby seed, albo mam jakąś lokację, której znaleźć nie mogę, no ale mniejsza z tym. Na początek prosiłbym o zostawienie jakiejś łapki w górę, suba, może napisania jakiegoś komentarza, co sądzicie o tym filmie i tak dalej. I co, no, lecimy. Zobaczymy, co Polska dzisiaj nam y, zaoferuje. Jest to prawdopodobnie jakaś wieś albo... No nie, no wieś, wieś, zdecydowanie wieś. Co my tu mamy? Aha, teren zabudowany, no to mnie nie obchodzi. Miejscowość Czyżewo. No dobra. Czyżewo, ale to jest, widzę, taki obszar, gdzie za, nie za wiele informacji znajdę. No, tu jest jakaś główniejsza droga, więc jedziemy tędy. A tutaj z tego Czyżewa już wyjeżdżam, więc to jest taka mała wieś przejazdowa, bo po prostu mała wieś jakaś. Jest już kolejna miejscowość prawdopodobnie. Oczywiście Rakowo. No dobra. Kolejna wiocha jakaś. Bardzo mała, z tego co widzę. Typowy teren uprawny gdzieś w Polsce, gdzie mamy jakieś malutkie miejscowości po parę domów. I poza tym nie ma nic. Nawet po przystanku widać, że tu jest raczej brak cywilizacji jakiejś większej. No dobra, no w takiej sytuacji pozostaje po prostu jechać przed siebie i liczyć na to, że trafię na coś większego. Cetki, cetki długie. Okej. Cetki długie. No dobra, no jedziemy tu. To jest jakaś ciutkę dłu-, lepsza droga, ale nadal mm, średnio, co co widzę. O! Bison. Polski Bison. Kurde. Ale czerwona maszynka. Nice. To jeszcze bez daszku. Polecam. Czy podziwiam rolnika latem, jak w tym słońcu yy, kosi zboże tymże kombajnem w tym słońcu, jak jest na przykład trzydzieści stopni, jak teraz było dzisiaj u mnie. trzydzieści stopni jest strasznie ciepło, no ale takie są uroki lata. Ciepło też musi być. Dobra. Ja wiem na razie tylko tyle, że jestem gdzieś na kompletnym odludziu, gdzie nie ma nic poza gospodarstwami i paroma domami. No tutaj widzę, że się zagęszcza trochę zabudowa, to może gdzieś dojeżdżam faktycznie. Może będzie jakaś informacja, cokolwiek, jakieś miasto.
Mhm. Golub Dobrzy. O! O! Golub Dobrzy. To było gdzieś w Kujawsko-Pomorskim. Tak, tutaj, tutaj. Szukamy w takim razie Gajewo. Nie mogę być raczej daleko Golubie, Goluba Dobrzynia. Skoro jest ten napis. Sokołowo, Paliwodzina. Ruda, ta, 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 ta. Słuchaj, no słucham. Słucham jak najbardziej. Ale chciałbym usłyszeć, gdzie jestem. A tego nie słyszę i nie widzę. Długie, jest długie. O, Czyżewo Rakowo, dobra, jest. To jest to skrzyżowanie. Tak, jesteśmy tutaj. Dobra. No dobra, jaki mamy czas? trzy trzydzieści. No, mogło być gorzej w sumie, patrząc na lokację. Yy, Rudołowice. Obszar zabudowany, więc jadę w dobrym kierunku. Mam nadzieję, że na coś trafimy. Kolejny Ursusik, kolejny teren rolniczy. Good to know. Rudołowice. Też bym poprosił jakiś baner z takim napisem miasta, tak tam było. Naprawdę baner złoto. Nie widziałem, jaka to była firma, ale dziękuję bardzo za informację odnośnie miasta. E, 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 e. Betlejem. Mhm. Hmm. Ja wiem, gdzie jest jedno Betlejem. Ono jest niedaleko Kwidzyna. Gdzieś tutaj było, pamiętam. Gdzie to było? Gdzieś tu? Nie, to jest Rzym. Nie, jest Betlejem. O, no właśnie. Pamiętałem, że to było gdzieś jedno, ale to nie jest to Betlejem. Czyli mamy drugie Betlejem w Polsce. Od placu Bożnic. Oj, oj, oj. To mamy drugie Betlejem w Polsce. No proszę bardzo. Myślałem, że Betlejem jest tylko w, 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 w tym, w Izraelu. Ale wychodzi na to, że nie. Czelatyce. No kurde, no to będzie problem. Widzę, bo tu jest... Są ściśnięte wioski ze sobą. Teren bardziej górzysty. Więc to może być gdzieś na południu. Co mnie niepokoi, bo jest trudno znaleźć na południu z reguły lokację. Rudołowice, no to sugeruję, że to może być na południu.
Niestety sugeruję. O Jezu, gdzie ja jadę? Nie, to już jakieś piaski są. Dobra, jedziemy w drugą stronę. Kurde, no słabe lokacje dzisiaj, no. Roźwienica, same wioski, same wioski. Jakieś miasto bym prosił, no. Albo chociaż informacje o mieście w okolicy jakimś. Cokolwiek. Byłoby fajnie. O! O, mogłem jechać w tą stronę. osiem osiem zero. Gdzieś na południu jesteśmy. dziewięćset osiemdziesiąt, siedemset osiemdziesiąt, osiemset osiemdziesiąt jest. Rokietnica. To jestem w Rokietnicy, nie? Tak, Czelatyce, Tuligłowy, to jest tutaj. Są te rejony. Mm. Roźwienica. O, tutaj właśnie. Roźwienica, tak, tu jest U S P Roźwienica. A ja byłem w Rudłowicach, tak, tutaj. Tu jest wjazd do tych miejscowości. To jest prawdopodobnie to skrzyżowanie. Tak jest. Dobra. O, bo, bo, bo. Znowu prawie, praktycznie identyczny czas. Spoko. Szkoła Podstawowa Arka Noego. A to ciekawa nazwa szkoły. W sumie, nie powiem, interesujące. Dużo motywów religijnych dzisiaj mamy. Jeszcze by brakuje, nie wiem czego, jakiegoś, nie wiem, Jerozolimy, żebym Jerozolimę w Polsce miał. To już w ogóle by było do kompletu. Nowa Wyborcza, spoko. Helios, o, ho, ho. Czyli mają kino. No to tu jest trochę więcej ludzi niż sto, z tego co widzę. Restauracja nawet, no proszę bardzo. Ciekawe, co to za miasto. Jakaś ścieżka rowerowa. Lidl nawet, no, no to to jest miasto. Tutaj trochę ludzi musi być. Tylko fajnie by było, gdybym wiedział, co to za miasto faktycznie. Bo na razie nie wiem. Dobra. Jakaś informacja, coś. Nie, tutaj nic nie ma. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy dalej. W końcu coś do czegoś dojadę. To, to się nie martwię. Pan Katowice, Panewniki Bałtycka. To są Katowice?
Może? Ta. Oj, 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 no to będzie problem znaleźć. No to będzie problem, bo Katowice są duże. Jedziemy na zachód, to będę bardziej tutaj. Mm, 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 mm. No to, to jest bardzo duże miasto w takim razie, skoro to są Katowice. Panewniki, czekaj. Objazd do Chorzowa, czyli tam trzeba jechać do Chorzowa w tą stronę. Panewniki, chyba tu. Dobrze chyba pamiętam nazwę, nie? No zobaczymy, czy tu jest gdzieś Lidl. Jak jest Lidl, to już będzie dobrze. Jest Lidl. Dobra, to będzie tutaj. Eee, w tą stronę jechałem, w tą? Nie, nie w tą. Tu znaleźć podstawówkę Arka Noego. To będzie tu. Eee, tam jest do tej szkoły. Czekaj, bo tu jest dużo skrzyżowań, żebym się nie machnął. Będzie tu. Ja patrzę tutaj, dobra. Będzie tu. Dobrze, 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 dobrze. Ponownie czas identyczny. Co jest? Podchorążych osiedle Wyszogrodzka, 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 coś takiego. No dobra, jakieś osiedle, czyli co, znowu duże miasto? I guess? No, raczej tak. Raczej tak. No dobra. No dobra, no dobra. Saperska, Wyszogrodzka, Płock. Okej. Osiedle Wyszogrodzka. Czy jest tu coś takiego? Trzepowo. No Graf by wiedział, gdzie jesteśmy, bo Graf jest, z tego co pamiętam, z Płocka. To jest jaka ulica? Saperska. Mm, mm, mm.
No, to nie będzie z tej strony. Musi być gdzieś z tej, ale musiałbym jakąś główną ulicę znaleźć, wiecie, chyba. Tak mi się wydaje. Maneżowa, Wyszogrodzka. Dobra, cofnijmy się na start. Jakie to były ulice? Podchorążych Powstańców Styczniowych. No to trzeba skanować chyba. Drzewiowa, Wyszogrodzka. O, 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 o. Jest Piłsudskiego. Piłsudskiego tu mamy. Tu są... Już to nie, to już nie. Tu już są ulice stricte. Um, stricte drzewne, czy tak w sensie nazwy, kojarzące się z drzewami. Osiedle Wyszogrodzka, to musi być tu powstanie styczniowe. Hmm. Saperska, saperska, no to jest tu znowu. O! Co my tu mamy? Spółdzielcza Piłsudskiego. O! Mamy coś. Niżyńskiego. No, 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 no. Kopernika nie. Jest Saperska. O, tutaj. Mamy spółdzielcza. Maneżowa jest. Dobra. Jeszcze raz. Podchorążych styczniowych. To jest gdzieś w tych okolicach. Zwycięskiego Strzelecka. Jest Podchorążych Styczniowych. Dobra, to będzie prawdopodobnie tutaj. No, tak. Dobra. Jaki czas? trzy trzydzieści trzy. <laughs> Znowu blisko. Kurde. Krążę wokół trzy i pół minuty dzisiaj. Stadion Dam Dam. Okej. Okay.
No więc znowu to jest na południu raczej. To jest prawdopodobnie na Śląsku. Chociaż nie, może to być Małopolska. Ale to jest ewidentnie miejscowość na południu. Po czym to wnioskuję? Jedna prosta droga, domy przy niej, droga jest na dodatek kręta, jakiś strumyk przy niej. Ulica Centralna, gmina, gmina co? Kurde, nie widzę, co tam pisze. Osiedle leśne, gmina jakaś tam. Niestety nie jestem w stanie dojrzeć, co to za gmina. Pewnie i tak by niewiele mi to dało. Co mi da nazwa gminy, ale no wiadomo, zawsze jakaś informacja. Centralne Osiedle Olszynowe. Hmm. Niedobrze, niedobrze. No jadę główną drogą, gdzieś muszę w końcu dojechać. Tak mi się wydaje przynajmniej. No. Dobra. Polbruk, tu nic nie mamy. Dobra. Mokrzyska sześć. Okej. Mokrzyska sześć. Mokrzyska. No to mamy jedną miejscowość, tylko nie wiem nadal, co to za miejscowość, bo to jest jakaś malutka wioska prawdopodobnie. Dobra, jedziemy dalej tą drogą. Co my tu mamy? Wokowice. Ale tu, uu. Teraz mam wątpliwość, czy jestem w ogóle na południu. To może być... To może być... Um, na wschodzie w sumie. Na Podlasiu. Takie, te chałupy mi tak trochę sugerowały. No ale dobra. Lecimy dalej, no w końcu coś muszę znaleźć. O, tu chyba nie będzie trzy i pół minuty. Tu będzie więcej, tak mi się wydaje. Jeżeli nie znajdę jakiejś faktycznej informacji. O, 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 o. siedem sześć osiem Szczurowa Dębno. Dobra, siedem sześć osiem. siedem sześć osiem. sześć pięć cztery sześć siedem sześć osiem jest. Skalbmierz, Baranów, Żagaje, Piaski. Bardziej tu, na południe będzie wtedy. Topola, Kamyszów, Kazimierz, Strelice, Żagaje, Sochowice, Rząchowa, Szczurowa jest. Dobra. Mokrzyska. Czyli jakbym był gdzieś tu. Co za miejscowość? Dębno siedem.
Jestem blisko jakiejś drogi głównej, widzę. Tu jest wiadukt nad autostradą. Okej. Szczepanów, to jestem tutaj w takim razie. Tak, Szczepanów. Dobra, jechałem bardzo długą drogą, więc mogę być tutaj. Ale dobra, jadę na północ, tak, to jest prawdopodobnie ta droga. Raczej trafiłem dobrze, mi się wydaje. Tu jest jakiś strumyk. Raczej dobrze trafiłem. Czy tu jest jakieś, jakieś skrzyżowanie, które by się zgadzało? W Przyborowie na przykład. Um, się zgubiłem, kurde. A, nie lubię tych lokacji na południu, bo tu się łatwo gubię zawsze. Zawsze się gubię, jak szukam czegoś na tych zadupiach na południu. Te drogi... Przyborów, okej. Czyli jestem tu. Aha, aha. Teraz weź to znajdź. Powodzenia, nie? Normalnie. Wyjeżdżam stąd. Czyli musiałbym gdzieś tu być. Musiałbym być tutaj. W tych okolicach. Tu jest zjazd w lewo. Czyli tu bardziej. Albo jeszcze bardziej. Może tu. Mm, ajajajajaj. Bo tu gdzieś groszek, jakiś murarz. O S P jest tu. Czekaj, czekaj, czekaj. Tu jest O S P. Nie, dom strażaka, no. Może przenieśli po prostu. A jest. Długa prosta. To by się zgadzało. Tu jest droga na lewo. Tu jest jakiś sklep, groszek.
A nie, to jest no już tak idzie ta droga tutaj. I tu musi skręcać w prawo. Nie wiem. Się pogubiłem, tak szczerze. Nie mam tu punktu odniesienia żadnego nawet faktycznego. Oj, nie, nie lubię, nie lubię takich miejsc. Strasznie nie lubię. No, gmina Borzęcin, no to wiem. To, to ja wiem. No nie wiem, że to jest tu. Nie, no chyba nie, Dino nie było. To jest w tym Przyborowie całym, ale... Ach, w tym piekielnym Przyborowie. No tu wyjeżdżam już stąd. Dobra, jadę tą drogą. Mam na południe w ogóle. Co? Że tu? Ja się zgubiłem. Nieironicznie. Ja się zgubiłem, nie? Czy jest tu? Nie, to jakiś slalom musiał być. To jest jakaś szkoła. No, no w ogóle ta droga idzie na południe. Nie, ludzie, ja się zgubiłem, nie? Ja się kompletnie zgubiłem już w tym Przyborowie. Już nie wiem. Co, że tu? Może tu? Aha! A! Czyli tam był znak do wjazdu na Przyborów. Ja źle patrzyłem. Aha. Ech, no tak. Świetnie mi poszło. Naprawdę, wybornie. No nic. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że wam się to miło oglądało mimo wszystko i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!